Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet i dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Hardcore. Jest to ósmy odcinek, pewnie się zastanawiacie, gdzie ja się znajduję. Co to ja robię na tym portalu, gdzie ja jestem? A mianowicie, e, poza odcinkiem poszedłem sobie na wyprawę. E, tak wiem, mówiłem, że e, nie będę chodził na wyprawy poza odcinkami, ale to nie jest przecież żadna wyprawa do Netheru, stwierdziłem, gdzie jest szansa, że umrę, bo to jest wyprawa po zwykłym świecie, a mam przecież żelazne rzeczy, więc raczej nic się złego nie stanie. Obecnie jesteśmy właśnie na portalu, gdzie skończyłem eksplorować i postanowiłem, że tutaj zakończę eksplorowanie i nagram dla was odcinek. Dlatego teraz sobie kraftujemy łódź, ponieważ e, podróżowałem lądem. Powiem wam tyle, że bardzo, e, że ten świat przemieniłem na wersję jeden kropka osiemnaście. Znaczy sam się przemienił, nawet nie musiałem. Bardzo dziwne rzeczy się dzieją. Na przykład jest sawanna tam za mną, na której jest śnieg. Bardzo podejrzanie. Tam widać po prostu nowe góry. Podejrzanie po prostu się dzieje. Mój domek jest za nami. Jedyne co tam robiłem, to rozbudowałem farmę. I to w zasadzie tyle. Sprawdzę, czy wziąłem łóżeczko, bo to dosyć ważna rzecz. Teraz kontynuujemy moją podróż, którą zacząłem. Ja przeszedłem tak około pięćset kratek. A tą podróż chcę zrobić, żeby mm, uzyskać jedne itemy, jakieś itemy. Ja już tam jedynie znalazłem wioskę. Tu jakieś jeziorko. Wioskę wcześniej i nic więcej. Była to bardzo nietypowa wioska, bo to była wioska mm, świerkowa na biomie sawanny. Znaczy z tych drzewek tutaj. E. Stop. Nie, nie, nie. To się nie dzieje. Czy my właśnie, widzowie, odkryliśmy tutaj na odcinku najmniejszy biom sawanny w Minecraft? Robię aż tego screena, wam powiem. Bo to jest niemożliwe. Tu nic więcej nie ma. Mm, podejrzane. Bardzo. Generator jeden osiemnaście albo ma tak wyglądać, albo jest zepsuty. Szczerze wam powiem, ja jedyne czego wymagałbym od generatora Minecrafta, to żeby zrobili, żeby rzeki zaczynały się, nie wiem, gdzieś w górach, a kończyły się, o tam jest wioska, a kończyły się, nie wiem, gdzieś w oceanie. To było według mnie ładniejsze, bo to by lepiej wpłynęło według mnie na rozgrywkę, bo te rzeki jakoś by też ładniej wyglądały.
Bo to, to w zasadzie jest bardziej jezioro niż rzeka, bo też zależy. Bo na przykład Minecraft może to też klasyfikować jako jezioro, ale są rzeki, które nagle się po prostu kończą. Przynajmniej tak było wcześniej. Nie wiem, jak jest na obecną chwilę. I myślę, że tą wioskę sobie poplądrujemy i wrócimy. No chyba że dojrzymy z niej jakiś inny, ciekawy, interesujący element mm, okolicy. Zbierzemy sobie dyni kilka. Farmę sobie ich potem zrobimy. Więc tak, tutaj idziemy sobie. Co to jest? Takie podejrzane. Jakieś słupy z lodu. E, I villa... O nie, są villagerowie. Mm. Co ty sprzedajesz, ziomuś? Mm. Średnio się chyba opłaca. E, bliżej mnie jest wioska i tam już lepiej to wychodzi. O! O, chlebek. Fajnie, bo w tych wioskach bardzo dużo chlebka jest. Sprawdzimy sobie jeszcze ten domek. A, bie-, o nie, nie, jednak nie bieda. Byłoby śmieszne, gdybym tak zerknął tylko powierzchownie, coś się złego dzieje z Minecraftem. Gdybym tak zerknął powierzchownie i bym sobie wyszedł, a tam dwie sztabki żelaza. No, powiedzmy sobie szczerze, to nie jest jakoś turbo dużo, ale e, mogłyby równie dobrze tam być dia-, diamenty, bo to jest chyba taki odpowiednik kowala, mi się wydaje. Pusto, wam powiem, w tych wioskach. Tutaj nie ma za dużo co komentować, bo tutaj nie ma żadnych diamentów, ani nic takiego. Tutaj chodzimy po prawie że pustej wiosce. Tutaj za wiele rzeczy nie ma nawet. Oczywiście przypominam osobom, które nowe są na tej serii, że gramy na hardkorze. Czyli jak zginę, to yy, koniec. Koniec serii, bo mogę tylko świat spektatować. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że będę musiał tutaj umrzeć. Powiem wam tak też, że planowałem, żeby ta seria miała około tak z trzydzieści albo czterdzieści odcinków. To też zależy jak to... O, statyw alchemiczny już mam, bo w poprzedniej wiosce zdobyłem. I wracając po prostu, tak myślałem, że to będzie trzydzieści, czterdzieści albo no tak już opcjonalnie pięćdziesiąt odcinków. Bo mogłoby być sto odcinków, ale to pewnie jeszcze z rok albo dwa lata będzie trwało. Z tego co widzę, mm, tylko podejdę, bo gram na mniejszym render distansie, bo No wiecie, ścinki, spadki F P S-ów. Nie wiem, dlaczego w Minecrafcie mogę mieć tylko sześćdziesiąt F P S-ów. Nie rozumiem tego. W innych grach mogę mieć dwieście albo trzysta, a tutaj no niestety muszę mieć sześćdziesiąt. Już się wracamy, tak wam powiem, do bazy, bo mamy tyle itemków. Ale jestem jednej rzeczy ciekawy. To są jakieś ograniczenia Minecrafta czy mojego komputera, więc dajmy sobie render distance na dwa. To są chyba ograniczenia jakieś Minecrafta. Chociaż ja mogę mieć włączoną opcję tutaj. No nie, mam max frame rate unlimited. Więc to sobie zwię-, zwiększamy. Więc to są jakieś głupie ograniczenia Minecrafta. Bo to wręcz niemożliwe według mnie, żeby, e, mieć sześćdziesiąt F P S-ów przy, e, render distance tiny. To jest według mnie niemożliwe. Nawet na jakimś słabym komputerze by to miało z pewnie więcej niż sześćdziesiąt. Ale może się nie znam, może nie wiem. Obecnie mijamy podejrzany biom. Podejrzany bardzo. Gdzie jest tylko jedno drzewko sawanny. Tutaj ładne tereny są takie też. Chociaż nie wiem, czy bym to jakoś wykorzystał. Bo raczej mi się wydaje, że nie będę szedł jakoś z ekspansją tutaj. Mamy opcję w sumie teraz, albo żeby sobie, sobie popłynąć tędy, albo sobie pójść lądem. Idziemy sobie lądem, bo już płynęliśmy. Może coś odkryjemy. O, tak ciekawie wygląda, taki pół... A nie, dobra, myślałem, że to jest półwysep przez chwilę. Nie wiem, możecie ocenić w sumie, jak się zmienił generator Minecrafta. Nie wiem, czy... Jak was mówię, nie oceniajcie po tych, y, po tym odcinku, y, jak on tutaj wygląda, bo nie jestem pewien, co się zaktualizowało na nowy teren, co nie. Równie dobrze, y, to może być, to mogą być w zasadzie stare góry, tylko że jakoś, jakimś sposobem się wyższe wygenerowały. Jest też taka opcja, bo kiedyś też były jakieś tam wyjątki. Wiadomo. Chociaż, o, dynie kolejne, to jeszcze sobie trzy weźmiemy. E, bo wiadomo, e, mogło się coś jakoś inaczej wygenerować. Więc my sobie idziemy. To jest wioska, którą wcześniej, no, okradłem. Zabrałem tam parę itemków, chociażby ten brew-, brewing stand. I teraz zjadłbym tą zupkę.
Wywalę miseczkę, bo miseczki są bardzo tanie. I to jest sawanna, ta jedna, w której dzieje się coś według mnie wręcz nielegalnego. Pierwsze są te domki, co się wydaje turbo. O, to też jest Burning Sands. Ja tutaj byłem. Podejrzane. Yy, dobra, ale tutaj mm, są po prostu ośnieżone te drzewka i tutaj według tego yy, jest Snowy Plains. A tutaj nawet, mimo że stoję pod drzewem akacji, jest też Snowy Plains. Tutaj dopiero rozpoczyna się biom sawana, widzowie. Dobra, nie wnikam w te problemy z drzewami akacji, co jest z nimi nie tak. Wracamy już do domu, bo ten generator mnie e, trochę denerwuje, może nie, ale bardziej irytuje. Co się najlepszego stało z tym światem. Pewnie coś się działo z nim, kiedy wyszła wersja jeden osiemnaście. Nie wiadomo, co się z nim działo. Ciekawe. A właśnie, bo teraz w teorii też teren jest wyżej i głębiej. To według mnie to wyżej na pewno działa. To budowanie głębiej, nie wiem na ile by mogło działać. To znaczy, czy jaskinie się pojawią, czy nie. Stop, czy ja się zgubiłem? Nie, to jest u podnóża yy, tej góry, przy której ja mieszkam. Tak, to już jest ten teren. Tutaj są jakieś wzgórza mniejsze lub większe. Tam już widać mój domek. Tam coś stoi. A nie, dobra. Myślałem, że to jakiś zombiak w zbrojce netherite'owej, a to krowa. To jest w sumie dobre pytanie, czy moby mogą mieć zbrojkę netherite'ową? Taki zombiak? Szkielet? O nie. Ja się od was będę trzymać z daleka. Pole tutaj chyba urosło, chociaż nie wiem, czy czanki się ładowały tutaj. Dobra, te diabły mnie gonią. A ja uciekam do swojego mieszkania. Dobra, więc tak. Może najpierw odłóżmy łóżko i pójdźmy spać i zobaczymy, jakie itemki udało nam się zgarnąć. Dobrze. Yy, tak, dynie. To można w sumie udekorować dół tego domku. To znaczy, o, jedzonko. Tutaj nic nie ma, to jest skrzynia, tą skrzynię tutaj zostawimy. Panie zombie, proszę do mnie nie iść, kiedy ja mówię. Takie szczegóły, no odgłosy jakieś wydajesz. Dobra, zbierzemy sobie te rzeczy, bo te na pewno nam się nie przydadzą. To można w sumie wziąć. Chociaż nie, na razie itemki takie niepotrzebne zostawimy w mm, skrzyni. To, to dobrze. Przestawimy to sobie jakoś. Tutaj może będzie piwnica, gdzie potem to też przeniesiemy, ale na razie nie ma tam piwnicy, więc postawimy to jakoś tak. Tutaj gdzieś postawimy w środku to. Pomiędzy tymi, może skrzynie, ale to skrzynię trzeba najpierw wykraftować. Tutaj taką podwójną. Tutaj zaczniemy odkładać e, itemy. Węgiel to sobie połowę wsadzę. To, e, to w sumie też mogę. Dynie, złoto, złote marchewki. O, brewing stand mogę na tym w sumie, na craftingu. Dobrze, łódkę też sobie odłożę. Dobra, w zasadzie patyki też mogę sobie zostawić E Q. Myślę, że skoro już tak widzowie też zacząłem e, za odcinkiem coś robić, to może pójdę do kopalni kiedyś za odcinkiem. Ale to nie po tym odcinku, to zrobię kiedyś tam indziej, pewnie. Bo nie chcę was też przynudzać. Już jeden film był z kopania. Nie pamiętam jak on, czy dobrze się przyjął, czy nie, ale pamiętam, że w porównaniu do niektórych moich filmów nie był jakoś turbo popularny. E, dobra, to te rzeczy to są takie bardziej śmieciowate. Znaczy o, kompasy, dobra, kompasy można wziąć. Więc one są tak e, mniej potrzebne w domu, więc je mm, zostawimy tam. To sobie odłożymy. Te rzeczy takie. To też. Chociaż mam pomysł, co można zrobić taką dekorację przed domkiem. Tylko jak to się robiło? Chyba się robiło tak, mi się wydaje. O! Mamy pumpkin seedsy. To jakoś się też robiło, że dało się zrobić taką latarenkę. O, to dokładnie. Takie coś? Co chwila. O tak! Wiem, że Halloween już nie ma. Wiem dobrze o tym, że było dawno, ale takie coś ładne to będzie nawet według mnie. A więc co, widzowie? Myślę, że w tym odcinku to było na tyle. E, najprawdopodobniej jeszcze w tym tygodniu pojawi się odcinek z poradnika. E, a więc co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!